Tú puedes.
¿Cómo subo arriba? Le invito al Martín Fierro.
¿Me dejas señal, sí? <clears throat> Dzień dobry. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Witkowski, jestem doradcą do spraw nieruchomości w TM Grupo Inmobiliario, czyli naszego hiszpańskiego dewelopera TM. I dzisiaj znajduję się w obiekcie Eagle Towers, który się znajduje w Benidormie, około 900 metrów od plaży. I chciałem Państwu pokazać dzisiaj nasze mieszkanie pokazowe, które znajduje się na pierwszym piętrze, trzy sypialnie, dwie łazienki. Zapraszam. Jak tylko wchodzimy do mieszkania, to od razu widzimy dużą i przestronną kuchnię, która w przypadku mieszkań z trzema sypialniami będzie miała bardzo fajną wyspę na środku i również okno. Mieszkania trzysypialniane, czyli trzy sypialnie plus salon, zazwyczaj są zlokalizowane w rogu budynku i mają albo okno, albo duży boczny taras. Kuchnia jest całkowicie wyposażona w cenie, jak chodzi o meble, blat, okap, płytę grzewczą, piekarnik i zlewozmywak. Pozostałe sprzęty AGD muszą Państwo dokupić na własną rękę, bądź u nas jako u dewelopera również istnieje taka opcja, żeby takie sprzęty, bądź również meble dokupić. Idziemy dalej. Tutaj mamy bardzo fajny, przestronny salon, który jest zorientowany na morze. Także już od pierwszego piętra, bo pamiętajmy, że jesteśmy na pierwszym piętrze, czyli bardzo nisko, ale już widzimy i morze, i morze wieżowców, i przepiękne pola golfowe, które są dokładnie przed nami. Ten budynek, który widzimy przed nami, to jest mały hotelik, a potem są pola golfowe. Także to jest też fajne, ponieważ jest to gwarancja, że tutaj nic nie zostanie wybudowane i widok z naszych apartamentów Eagle Tower będzie otwarty, przejrzysty od południowej strony, czyli mieszkania będą ciepłe i mamy widok na morze. Do plaży powtarzam, że jesteśmy około 900 metrów do plaży, także dosyć blisko. Posiadamy mieszkania typu jedna sypialnia, dwie sypialnie, trzy sypialnie i cztery sypialnie. A teraz pokażę Państwu dalszą część mieszkania. Zacznę może od głównej sypialni, która jest zaraz przy wejściu. Ok. To jest sypialnia główna, która jest wyposażona w dużą szafę wnękową, która również jest w cenie apartamentu. W szafie mamy szuflady. To jest szafa, która jest naprawdę duża, ponieważ ma trzy pary drzwi. Także naprawdę pomieścimy się tutaj z wszystkimi naszymi ubraniami. Natomiast po prawej stronie mamy dużą łazienkę, która jest też kompletnie, że tak powiem, wykończona i te wszystkie elementy, które Państwo widzą tutaj, są w cenie apartamentu, czyli ten stan deweloperski w hiszpańskich mieszkaniach się troszeczkę różni od tego w Polsce, ponieważ w Hiszpanii mieszkania są praktycznie pod klucz Jedyna rzecz, która nie jest w cenie w hiszpańskich mieszkaniach, to są tak zwane meble ruchome oraz niektóre elementy AGD. To jest nasza główna sypialnia, która jest również od strony południowej. Możemy z niej wyjść automatycznie na taras i mamy przepiękny widok na skyline Benidormu oraz na morze. Jakby mieli Państwo jakieś pytania, wątpliwości, proszę pisać w trakcie wideo, a ja bardzo chętnie pod koniec naszego nagrania na nie Państwu odpowiem. Przypominam, że jesteśmy w Eagle Tower, w miejscowości Benidorm, oddalonej około 40 minut od lotniska, między Alicante a Walencją na Costa Blanca. Benidorm to jest największa marka turystyczna w Hiszpanii, także na pewno już Państwo słyszeli o tej inwestycji i o tej miejscowości. Idziemy dalej do strefy nocnej apartamentu. Bo tutaj mamy łazienkę również kompletną dla gości, gdzie znajdziemy prysznic, toaletę, umywalkę. Natomiast ciekawostka, po lewej mojej stronie mamy tak zwane pomieszczenie gospodarcze, na którą w Hiszpanii mówimy galeria, czyli to jest pomieszczenie, gdzie możemy schować pralkę i suszarkę oraz środki czystości. Tutaj jest kolejna sypialnia, która może mieć balkon w zależności od typu apartamentu. Natomiast nasz tour kończymy w trzeciej sypialni, która w tym przypadku jest oferowana, jest jakby zaprojektowana pod biuro, ma bardzo fajne, duże okno praktycznie do ziemi, które pozwala cieszyć się przepięknym widokiem na tereny zielone, ponieważ ta inwestycja jest otoczona od tyłu jakby chronionym parkiem, który jest idealnym miejscem, żeby właśnie pójść sobie pobiegać, czy na spacer, czy na spacer z pieskiem. Także jesteśmy w Benidormie, jesteśmy w Eagle Tower. Proszę Państwa, zapraszam do zadawania pytań. O, widzę, że jest pierwsze pytanie. Jakie są ceny? Ceny apartamentów w tym momencie, one się cały czas zmieniają, ponieważ im bliżej oddania ceny są wyższe, dlatego bardzo warto kupić takie mieszkanie w trakcie budowy. W tym momencie najtańsze mieszkanie z jedną sypialnią, czyli takie około 50 metrów, to jest koszt około 320 tysięcy euro. W cenie mamy miejsce postojowe oraz komórkę lokatorską na piętrze.